Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zajmiemy się naszym układem hamulcowym w E60. Potrzebujemy czujniki, klocki, tarcze, klucz impaktowy albo ręczny, smar, szczotkę, szmatę, nasadki i torksy. I chyba jeszcze imbusy. Oczywiście jakieś rękawiczki i jakieś 2 godziny <laughs> wolnego czasu, jeśli mamy podnośnik. Dobra, ja nie przedłużam, zabieram się do roboty. Ok, więc pierwsze co robimy, oczywiście ściągamy koła. Przed zdemontowaniem z jeszcze starych tarcz staram się wyczyścić całe zaciski, żeby po prostu zebrać z nich ten nalot. Ok, to samo robimy z drugim kołem. Znajdujemy się teraz pod autem. Musimy usunąć dwie zaślepki. Jedna na dole, druga jest tu na górze. Maskują one nasze śruby, które trzymają nasz zacisk. Klucz HW7, <laughs> czyli imbus 7. Mamy to. Ja oczywiście zrobię tą samą operację z drugim kołem, znaczy z drugim zaciskiem.
You got me exclusive. I'm so high, up and lucid. You take me to a safe place. We steady,
Dobra, mamy odkręcone już zaciski. Teraz musimy ściągnąć jeszcze naszą blaszkę.
keep it spicy. That's a fact, fact. We on the right.
Możemy użyć trytek, możemy użyć drutu, albo możemy zrobić sobie takie haczyki. Ja sobie coś takiego zrobiłem. Podwieszam na tym, łapię sobie za amortyzator i podwieszam nasz.
Driving me wild, giddy up like a stallion. Saddle up and ride till we crossing the line. We some champions. We know how to make it rain.
Demontujemy stare klocki
We don't need a club, got our own groove. Coming at the same time, yeah. It
i możemy zdemontować naszą tarczę. Oczywiście przed tym musimy ściągnąć jarzmo. Dobra, z powrotem jesteśmy pod spodem. Klucz nasadowy, jakaś długa przedłużka i odkręcamy.
rain in the bedroom, bedroom.
Wyżej radzę ściągnąć, tutaj jest na takiej gumie nasz czujnik, przewód od czujnika.
I'm a main squeeze, don't get it twisted. There's a problem, we gonna fix it.
Ok, mamy ściągnięty, nie uszkodzimy go teraz na pewno. I następny.
Up like a stallion. Saddle up and ride till we crossing the line like a champion. Driving me wild, giddy up like a stallion. Saddle up and ride till we crossing the line, we some champions. We know how to make
Ale jestem
bedroom, bedroom, bedroom. We don't need a club, got our own groove.
się tu męczę, mam taki sprzęt. Ok, także jarzmo ściągnięte. Przenosimy się na drugą stronę. Mamy drugie koło, powtarzamy operację. Ściągamy blachę. Prowadnicę mamy już wykręcone, także zostaje nam tylko lekko wyciśnięcie tłoczka, wyciągnięcie zacisku. Powiesimy sobie zacisk i odkręcamy nasze jarzmo. Także do roboty.
When we make it
Możemy sobie ułatwić w ten sposób śrubokrętem. Nie zapominamy o czymś, co umożliwi nam przymocowanie naszego zacisku. Jak wcześniej już pokazywałem, wykonałem sobie takie haczyki, w sumie to Edek mi zrobił. Wieszam to na sprężynie, a na to zakładam nasz zacisk.
Wyciągamy stare klocki. Jak widzicie, wyrzucam takie. Gdzie jest ta kamera? No, moim zdaniem one już są dojechane. Teraz, jak możecie zobaczyć, mając taki haczyk, zawieszam sobie po prostu zacisk u góry. Nie przeszkadza on nam, nie wisi na przewodzie. Jest super. Dobra, przenosimy się znowu pod spód. Dwie osiemnastki, góra, dół, odkręcamy, ściągamy jarzmo i możemy kontynuować pracę.
I'm just really trying to leave a mark. We tired of being who they say we are. Pass the baton, we gon' take it far. Always be real, we don't fake it all.
A, pamiętamy tu o tym przewodzie, bo jak widzicie, możemy tak zrobić, że nie ściągniemy go, ale jest dosłownie chwilka, a nie będzie on nam przeszkadzał przy odkręcaniu.
Give me sowing seeds, a growing tree, y'all get a load of me. Yeah, don't plan on slowing me. I get the bag like a grocery. I'm on my grind like I'm supposed to be. And I do not care if you notice me.
Ok, kolejne jarzmo ściągnięte. Wbijamy śrubki na miejsce. Możemy bawić się dalej. Pozostaje nam w sumie tylko odkręcenie śruby imbusowej. Jest to chyba szóstka, imbus. I możemy demontować tarczę. Oczywiście operację będzie trzeba powtórzyć z drugiej strony.
Controlling emotions, I'm owning the moment. In order to get it, see, you gotta want it. This type of flow make a living break. Confessions over these 808s. Don't sleep on the kid, better stay away. Stay away. I mean, for heaven's sake. I'ma be the best. Came from the endless. I ain't with the games, bitch with the chest. Going gorilla. Beating on my chest, trying to get my rest. Watch me while I flex. Every win is a blessing, and every L is a lesson. So when I run into rejection, I know it's only redirection. I see the blessings right beside me. The chances of quitting are likely. I do it like I'm in my Nikes. Don't make excuses, they never excite me. Boxes, boxes, I cannot fit in the boxes. Stop it, stop it. Quitting was never an option. Exhausted, exhausted. This passion is never exhausted. And you cannot stop it. Nah, you cannot stop it.
Tu wszystko dokładnie oczyszczę i przygotuję do po prostu założenia nowych tarcz.
Ok, a więc teraz przechodzimy do wyciśnięcia tłoczka. Będziemy potrzebowali wyciskacza. Ja posiadam coś takiego. Tego jest taka przystawka w tłoczek. Lewy gwint odkręcamy. Możemy zaopatrzyć się również w inne. Jest tego od groma. Są nawet takie fajne na grzechotkę. Dobra sprawa. Więc zaczniemy od zdemontowania koła. Prawego, lewego oczywiście. I w sumie wszystko wygląda tak samo jak z przodu, tylko że robimy to z tyłu. Ok, a więc w sumie mamy powtórkę z rozrywki. Demontujemy te dwie zaślepki. Dostać się do śrub naszych prowadnic. Oczywiście staramy odłożyć się wszystko w jedno miejsce. Klucz oczywiście imbusowy, tak jak z przodu.
Zobaczcie, że to robię, ale wszystko idzie do wymiany. A mam niezły rant na tarczy i nie mogę wyciągnąć po prostu zacisku. Widzimy, z tyłu już było gorzej. Zostaną takie placki. Ten w ogóle jest zjechany, nie wiem, czy to widać. Chyba widać, aż pod kątem. Dobra, zawieszamy sobie zacisk. Przenosimy się pod spód i odkręcamy nasze jarzmo. A więc w sumie operację powtarzamy tak jak z przodu. Nasadowo 18. Oczywiście jak nie mamy, no to zwykły oczkowy. Jak mamy to jakąś grzechotkę, jak nie, no to nawet impakcik. W przypadku tej śruby trochę wahacz nam uniemożliwia. Oczywiście, żeby zdemontować naszą tarczę, potrzebujemy imbusa. Szósteczkę. O nie, w tym przypadku jest to piątka. Ok, mamy tarczę.
Moim zdaniem to mit, żeby nie smarować, ale smaruje się to tak. Jak sami widzicie. Na pewno od takiego posmarowania bicia nie będzie. A zabezpieczymy naszą piastę od korozji. To samo robię z śrubami, czyli chyba Wam już pokazywałem kiedyś dosłownie odrobinę na froncie. Rozcieram to szmatką i tak nasmarowaną śrubę przykręcam. Jest to dosłownie, powiedziałbym, nic, a śruby lepiej się wkręcają. No i na pewno nam się nie odkręcą. Nie wierzę w to.
Where's Da Vinci?
Dobra, ja już jestem ubrany ładnie, bawarka już skręcona. Ramza, by ktoś myślał, że Chiny, to jest TRW. Teraz TRW będzie robiło właśnie pod tym szyldem. Co więcej, takie malowanie, to wiem, że to jest lipa. Po prostu zrobiłem to tak na szybkiego, bo <laughs> chciałem, żeby to trochę ładniej wyglądało, ale bez piaskowania to efekt będzie raczej znikomy. Na pewno taki zestaw do wyciskania tłoczków jest zalecany. Można kupić taki, możecie kupić coś takiego albo coś takiego.
Co mogę Wam powiedzieć więcej? Oczywiście jak na WRC, jeden dokręca, drugi chodzi za nim i sprawdza. Pamiętamy, żeby koła nie ufać impaktom, jednak zawsze sprawdzać za pomocą klucza dynamometrycznego. No i to chyba wszystko. Pozdrawiam wszystkich. A odnośnie smarowania śrub, tak jak pokazywałem, można smarować, tylko oczywiście z umiarem. Wiem, że u nas większość mechaników chyba przesadza, po prostu pierdolnie pędzlem ile się da. <laughs> No to nałoży tarczę i później może jakieś głupoty wychodzą. Jak posmarujemy w ten sposób, jak ja Wam pokazałem, czyli delikatnie rozcieramy to szmatą. Chodzi tylko o to, żeby to natłuścić, żeby po prostu nie zachodziło reakcji pomiędzy stalą a co ja pierdolę. Chodzi o to, żeby nie zachodziło do reakcji po prostu, żeby nie powstawała rdza. Odnośnie śrub tak samo, one są po prostu zwilżone, nie są nasmarowane, one na pewno nam się nie odkręcą. Jeszcze raz powtarzam, zawsze sprawdzajcie wszystkie śruby dwa razy i dokręcając koła, dokręcajcie kluczem dynamometrycznym. Upewnijcie się po prostu, że wszystko jest ok. Nie ufajcie do końca impaktom, bo czasami one nie dokręcą. Miałem taki przypadek, że raz mi w jakimś aucie po prostu impakt mnie oszukał. Także to tyle. Żegnam się z Wami. Na razie, cześć.